Witam wszystkich na rozpoczęciu nowego roku szkolnego. Witam rodziców, babcie, dziadków, witam nauczycieli i szczególnie ciepło witam Was, drodzy uczniowie. Szczególnie najcieplej pierwszaków. Pierwszaczki, rączka do góry. Pięknie, pięknie. Widzę, że wszyscy uśmiechnięci, wypoczęci. Wszyscy bardzo się cieszymy. Brawa dla pierwszaków, tak. Bardzo się cieszymy, że te wakacje już w końcu się skończyły. Tak? Cieszymy się? O, głosy są podzielone. Bo my, nauczyciele, już bardzo za wami stęskniliśmy się. Już od tygodnia tu jesteśmy w szkole i smutno nam bez dzieci. Dlatego dzisiaj dla nauczycieli jest szczęśliwy dzień, bo dzieci przyszły w końcu. Kochani, życzę wam, aby ten nowy rok szkolny, który dzisiaj rozpoczynamy, był rokiem szczególnym, obfitującym w wiedzę dla was, w osiągnięcia. Był szczęśliwy, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. Szczęśliwy, bo nawiążecie nowe przyjaźnie.